Jak przygotować się do wystąpienia publicznego? Przed Tobą wystąpienie publiczne? Bez względu na to, czy to krótkie sprawozdanie dla pracowników Twojego działu w firmie, czy ważna prezentacja dla inwestorów, możesz się stresować. Jest prosty sposób na to, aby pokonać nerwy i świetnie wypaść. Musisz się po prostu przygotować do występu. Zobacz, jak to zrobić. Ustal cel wystąpienia. Pamiętaj, że swoją prezentację wygłaszasz, aby osiągnąć coś konkretnego. Zastanów się więc, jaki jest Twój cel. Czy jest nim przekazanie obiektywnych informacji, przekonanie odbiorców do tego, że Twój pomysł ma sens, a może zwrócenie uwagi na ważny problem w organizacji. Określ jak najprecyzyjniej swoje oczekiwania i podporządkuj im zawartość swojej prezentacji. To pierwszy krok do sukcesu. Przemyśl, kto jest Twoim odbiorcą. Twoje wystąpienie publiczne to komunikat. Jeśli chcesz z nim dotrzeć do odbiorców, musisz wykorzystać odpowiednie środki. Zastanów się więc, kto będzie Cię słuchać. Czy będą to koledzy z zespołu, inwestorzy, kierownictwo firmy, a może potencjalni klienci. Każda z tych grup potrzebuje określonych argumentów, właściwego stylu komunikacji, bardziej luźnego lub oficjalnego, odpowiedniej formy prezentacji. Doprecyzuj te sprawy, a będzie Ci łatwiej przygotować celne i skuteczne wystąpienie. Przygotuj się merytorycznie do prezentacji. Nawet jeśli na co dzień robisz wiele rzeczy spontanicznie, wystąpienie publiczne musisz mieć pod pełną kontrolą. Nie zakładaj, że wystarczy to, że wiesz, co chcesz powiedzieć. Zawsze przełóż swoje myśli na papier. Uwaga, wcale nie musisz spisywać całej treści prezentacji. Wystarczy konspekt, w którym punkt po punkcie rozpiszesz najważniejsze informacje do przekazania. Dzięki temu nie umknie Ci nic ważnego i zachowasz lepszą kontrolę nad czasem. Kolejnym krokiem może być przeprowadzenie próby generalnej prezentacji. Jest ona potrzebna zwłaszcza przed naprawdę ważnym wystąpieniem publicznym, takim, od którego zależy na przykład Twój awans czy pozyskanie środków na inwestycje. Zanim wyjdziesz na prawdziwą scenę, przedstaw prezentację na próbę. Do samego siebie albo lepiej do kogoś bliskiego, kto da Ci feedback. Próba generalna pozwoli Ci się upewnić, że Twoje wystąpienie mieści się w wyznaczonym czasie. Kiedy ją przeprowadzisz, sprawdzisz również, czy w prezentacji nie ma błędów ani niedopowiedzeń. A przy okazji poćwiczysz korzystanie z pomocy, które chcesz wykorzystać w trakcie wystąpienia, na przykład ze slajdów. Zawsze przygotuj się na dyskusję z publicznością. Nie daj się zaskoczyć żadnym pytaniem, które zada Ci słuchacz. Jeśli w odpowiedzi na nie zamilkniesz lub zaczniesz się plątać, możesz zniszczyć wrażenie, które zbudujesz wcześniej świetną prezentacją. Jak uniknąć stresujących sytuacji?
Stwórz listę pytań, które można zadać do Twojego wystąpienia. Możesz też poprosić o pomoc kogoś zaufanego. Daj wysłuchać prezentacji bliskiej osobie albo pokaż jej wcześniej materiały. Zadane przez nią pytania mogą Cię zaskoczyć, ale nie ma w tym nic złego. Padną podczas próby generalnej, więc będziesz mieć czas, aby przygotować sobie dobre odpowiedzi. Pamiętaj, jeśli w trakcie występu mimo wszystko pojawi się problematyczne pytanie, możesz zastosować trik stosowany przez rzeczników prasowych na konferencjach. Powiedz: poruszył pan ważną kwestię, jednak jest ona dość złożona, a kończy nam się czas spotkania. Chętnie umówię się z panem na rozmowę na ten temat. Zadbaj o swój wizerunek. Znasz zasadę, jak cię widzą, tak cię piszą? Przy wystąpieniach publicznych jest ona bardzo ważna. Zadbaj więc o schludne ubranie odpowiednie do okazji, elegancką, ułożoną fryzurę, opcjonalnie o delikatny makijaż. Pamiętaj też, aby myśląc o wyglądzie, zachować naturalność i autentyczność. Chodzi o to, aby się odpowiednio ubrać, ale nie przebierać. Na koniec sprawdź kwestie techniczne. Zajrzyj na salę, w której będziesz mieć wystąpienie. Zrób to na jakiś czas przed jego rozpoczęciem. Upewnij się, że mikrofon działa, a laptop jest podłączony do rzutnika, tak by slajdy poprawnie się wyświetlały. To da Ci pewność, że wszystko jest gotowe na Twoją prezentację. Powodzenia!